Czy kiedykolwiek usiadłeś za kierownicą samochodu i natychmiast poczułeś, że ten pojazd nie jest ci przychylny, nie niewygodny, niewymagający, lecz wręcz niebezpieczny? Niektóre maszyny zostały zbudowane, by przekraczać granice, a nie by wybaczać błędy. I dzisiaj zajmiemy się właśnie takimi pojazdami. I uwierz mi, to nie jest niewinny powrót do przeszłości. Zacznijmy od miejsca dziesiątego. Top dziesięć. Dodge Viper A C R. Dodge Viper A C R to wynik niebezpiecznej myśli. Co się stanie, gdy zapomnisz, że ten samochód musi faktycznie prowadzić człowiek? Ten pojazd nie jest autem drogowym w klasycznym sensie, lecz ledwo oswojoną maszyną wyścigową z tablicami rejestracyjnymi. Nie ma tu elektronicznych wspomagaczy, żadnych siatek bezpieczeństwa, niczego, co interweniuje, gdy popełnisz błąd. Tylko surowa moc i twoje własne umiejętności. Nawet przy niskich prędkościach układ kierowniczy wydaje się ciężki i oporny, jednak właśnie wtedy, gdy oczekuje się stabilności, nagle staje się nerwowy. Ekstremalnie szerokie tylne opony podążają za każdą nierównością drogi, jakby podejmowały własne decyzje. Małe kolejny zamieniają się w niebezpieczne zmiany kierunku, które wymagają pełnej koncentracji. Podwozie jest bezkompromisowo twarde, każda nierówność przenosi się bezpośrednio na ciało. Długie przejazdy stają się obciążeniem, gorąco przenika do wnętrza, a widoczność i ergonomia wymagają stałej uwagi. Ten samochód wymaga stuprocentowego skupienia w każdym momencie. Wystarczy krótka chwila nieuwagi i zrozumiesz, dlaczego uważa się go za bezlitosny. Czy to była jeszcze kontrola, czy już czysty instynkt przetrwania? Top dziewięć. Ford G T czterdzieści. Klasyczny. G T czterdzieści to nie został stworzony do codziennej jazdy, lecz do bezkompromisowego zwycięstwa na torze wyścigowym. Już samo wsiadanie przypomina wyzwanie sportowe. Drzwi otwierają się w nietypowy sposób, wnętrze jest ciasne, a pozycja siedząca ustalona na sztywno. Adaptacja nie jest przewidziana. Albo pasujesz, albo nie. Pedały są blisko siebie, precyzyjne operowanie nimi jest obowiązkowe. Widok na zewnątrz jest mocno ograniczony, okna małe, a widoczność minimalna. Za głową pracuje wysokoobrotowy silnik, który uniemożliwia jakąkolwiek rozmowę. We wnętrzu gromadzi się ciepło, przez co nawet krótkie przejazdy stają się wyczerpujące fizycznie. W ruchu miejskim ujawnia się właściwa trudność. Sprzęgło niemal nie zna stanów pośrednich, ruszanie staje się szarpane, a podjazdy wymagają absolutnej precyzji. Promień skrętu jest ogromny, a przeszkody takie jak progi zwalniające wymagają planowania z wyprzedzeniem. Ten pojazd nie wybacza niecierpliwości. Zmusza kierowcę do ciągłego dostosowywania się. Czy to jeszcze jazda, czy już permanentny kompromis między techniką a ciałem? Top osiem. Buick G N X. Na pierwszy rzut oka ten pojazd wydaje się niepozorny i powściągliwy, niemal nieszkodliwy, jednak to wrażenie trwa tylko do pierwszego mocnego naciśnięcia pedału gazu.
Oddawanie mocy nie odbywa się równomiernie, lecz z opóźnieniem, a potem gwałtownie. Przez sekundy pozornie nic się nie dzieje, zanim moc nagle uderzy i zaskoczy kierowcę. Ta nieobliczalność sprawia, że każde przyspieszenie staje się ryzykiem. Rozkład masy wydaje się niezrównoważony. Przednia oś dźwiga większość ciężaru, podczas gdy tył traci stabilność przy mocniejszym wyzwalaniu mocy. Układ kierowniczy przekazuje niewiele informacji zwrotnych, decyzje muszą być podejmowane bez jasnych danych. Szczególnie w zakrętach pojawia się uczucie zwątpienia, czy pojazd podąży wybranym kursem. Podwozie reaguje sprzecznie na nierówności i zmiany obciążenia. Manewry hamowania wydają się niepewne, gdy powinny być naprawdę precyzyjne. Ten pojazd fascynuje swoją mocą, ale jednocześnie zmusza kierowcę do ciągłego zadawania sobie pytania, czy prędkość to jeszcze przyjemność, gdy brakuje zaufania? Top siedem. Vector W osiem. Ten pojazd powstał z czystej ambicji i wyraźnie pokazuje to w każdej sytuacji. Już we wnętrzu staje się jasne, że funkcjonalność nie była na pierwszym miejscu. Niezliczone przełączniki i wskaźniki otaczają kierowcę, wiele z nich bez jasnego przypisania. Podczas jazdy prawie nie ma czasu na orientację, decyzje stają się poszukiwaniem. Oddawanie mocy jest ekstremalnie opóźnione, a potem brutalne. Długo nic się nie dzieje, zanim moc uderzy eksplozywnie i wyprowadzi pojazd z równowagi. Tył reaguje nerwowo, korekty muszą być natychmiastowe. Skrzynia biegów wymaga siły i determinacji. Łagodne przejścia nie istnieją. Każda zmiana biegów wydaje się mechaniczną walką. Prowadzenie sprawia wrażenie niespójnego, a informacje zwrotne silnie się wahają. Również hamulce nie dają stałego poczucia bezpieczeństwa. Wszystko w tym pojeździe generuje napięcie zamiast zaufania. Pozostaje wrażenie eksperymentu, który wymaga więcej niż daje w zamian. I pytanie pozostaje otwarte. Kiedy ekstremalny pomysł staje się trwałym obciążeniem? Top sześć. S S C Ultimate Aero. Ten pojazd nie został zbudowany dla wyczucia, lecz dla ekstremalnych liczb. Już przy niskich prędkościach wszystko wydaje się toporne, ociężałe i nieustępliwe. Układ kierowniczy wymaga siły i cierpliwości, manewry zawracania stają się kwestią planowania. Jednak dokładnie w momencie, gdy nabiera się prędkości, zachowanie zmienia się gwałtownie, przód staje się lekki, informacje zwrotne znikają, a poczucie stabilności się rozpływa. Oddawanie mocy niemal nie zna tonów pośrednich. Albo nie dzieje się prawie nic, albo wszystko naraz. Precyzyjne dozowanie jest niemal niemożliwe. Każdy mały ruch pedałem gazu ma nieproporcjonalne skutki. Bez elektronicznego wsparcia pozostaje tylko doświadczenie i instynkt, ale nawet to nie zawsze wystarcza. Podwozie wydaje się przeciążone, szczególnie na nierównych drogach, gdzie pojazd reaguje nerwowo, do tego dochodzą ciepło, hałas i otoczenie wnętrza, które jest raczej funkcjonalne niż budujące zaufanie.
W sytuacjach granicznych ten samochód nie wydaje się precyzyjnym narzędziem, lecz eksperymentem. Kluczowe pytanie brzmi, jak duża prędkość jest jeszcze do opanowania, gdy kontrola staje się sprawą drugorzędną? Top pięć. Mosler M T dziewięć. Tutaj wszystko zostało podporządkowane myśli o byciu jak najlżejszym i bezkompromisowym. Komfort, użyteczność na co dzień czy tolerancja błędów nie grają żadnej roli. Już wsiadanie wymaga gimnastyki i cierpliwości. We wnętrzu znajduje się tylko to, co najpotrzebniejsze. Każde rozproszenie zostało konsekwentnie usunięte. To, co pozostaje, to bezpośrednie połączenie między kierowcą a maszyną. Ta bezpośredniość szybko staje się jednak obciążeniem. Każdy ruch kierownicą, każda nierówność drogi, każdy najmniejszy impuls wydają się wzmocnione. Pojazd reaguje natychmiast, czasem szybciej niż oczekuje tego kierowca. Podwozie jest ekstremalnie twarde, ciało przejmuje rolę amortyzatora. Precyzja jest absolutnie konieczna, ponieważ korekty nie są wybaczane. Również przy ruszaniu i zmianie biegów ujawnia się bezkompromisowy charakter. Sprzęgło nie zna łagodnych przejść. Zatrzymywanie się w ruchu staje się wyzwaniem. Rezerwy bezpieczeństwa niemal nie istnieją, ochrona jest raczej teoretyczna. Ten samochód nie zadaje pytań, on stawia wymagania. I na końcu pozostaje refleksja, kiedy czysta konsekwencja staje się ryzykiem, którego nie można już kontrolować. Top cztery Panoz Esperante G T R jeden. Ten pojazd porusza się na granicy między dopuszczeniem do ruchu drogowego a czystym sportem wyścigowym. Już przy wsiadaniu staje się jasne, że nic nie zostało tu zaprojektowane pod kątem wygody. Wnętrze jest ciasne, pozycja siedząca bezkompromisowa. Każdy ruch wydaje się ograniczony. Wszystko sprawia wrażenie, jakby było się tu tylko tolerowanym, a nie mile widzianym. Podczas jazdy natychmiast ujawnia się ekstremalny rozkład masy. Przednia oś wydaje się lekka, niemal nerwowa, podczas gdy tył wywiera ciągły nacisk. Przy niskich prędkościach brakuje zaufania. Przy wyższym tempie zachowanie staje się nieprzewidywalne. Układ kierowniczy reaguje czule, niemal zbyt czule. Małe korekty mogą mieć wielkie skutki. Szczególnie na nierównym podłożu pojazd wymaga stałej uwagi. Również termicznie ten samochód jest wymagający. Ciepło się gromadzi, powolna jazda staje się obciążeniem, korki są niemal nie do zniesienia. Hamulce działają właściwie dopiero wtedy, gdy są rozgrzane, wcześniej wydają się niepewne. Ten pojazd nie zachowuje się jak partner, lecz jak egzamin. Pytaniem nie jest to, jak szybko jedziesz, lecz jak długo potrafisz utrzymać koncentrację. Top trzy Hennessey Venom G T. Tutaj spotykają się ekstremalna moc i konstrukcja, która nigdy nie była do tego przeznaczona. Rezultatem jest pojazd, który stale się opiera. Oddawanie mocy następuje z opóźnieniem, a potem uderza z pełną siłą. Przejść prawie nie ma. Kontrola zostaje zastąpiona reakcją. Już przy przyspieszaniu czuć, jak pojazd pracuje, wygina się i walczy sam ze sobą. Układ kierowniczy przekazuje każdą nierówność bez filtrowania, co początkowo wydaje się precyzyjne, jednak w warunkach granicznych staje się przytłaczające.
Gdy tył ucieka, dzieje się to gwałtownie i bez ostrzeżenia. Korekty muszą być natychmiastowe, lecz często czas reakcji nie wystarcza. Hamulce szybko osiągają swój limit, szczególnie przy wielokrotnym obciążeniu. Również jakość wykonania przyczynia się do niepewności. Nic nie wydaje się w pełni dopracowane, wiele rzeczy sprawia wrażenie improwizacji. Ciepło, hałas i wibracje potęgują wrażenie bycia częścią eksperymentu. Ten samochód fascynuje liczbami, jednak w codziennej jeździe pozostaje otwarte kluczowe pytanie: kiedy surowa moc staje się zbyt wielka dla jakiejkolwiek formy panowania? Top dwa. Callaway Sledgehammer Corvette. Ten pojazd powstał z pomysłu, by po prostu zignorować istniejące granice. Na papierze wszystko wygląda imponująco, jednak za kierownicą szybko staje się jasne, jak mało rezerw jest dostępnych. Oddawanie mocy zaczyna się z opóźnieniem i uderza z pełną twardością. Niemal nie ma ostrzeżenia, prawie nie ma czasu na adaptację. Wrażenia z jazdy wahają się między przyspieszeniem a utratą kontroli. Podwozie jest widocznie przeciążone tą mocą. Przy mocnym dodaniu gazu przód się podnosi, a informacje zwrotne z układu kierowniczego stają się niedokładne, niemal przypadkowe. Małe korekty prowadzą do przesadnych reakcji, szczególnie przy wyższym tempie. Hamulce szybko dochodzą do swoich granic i dają mało zaufania, gdy naprawdę ma to znaczenie. Również termicznie wszystko pracuje na limicie. Ciepło się kumuluje, podzespoły są obciążone, otoczenie wydaje się stale napięte. Ten pojazd wymaga odwagi, ale jeszcze bardziej samokontroli. Wydaje się mniej precyzyjnym instrumentem, a bardziej surowym narzędziem. Kluczowe pytanie pozostaje, jak dużo mocy ma jeszcze sens, gdy kontrola ledwo nadąża? Top jeden. T V R Cerbera Speed dwanaście. Na szczycie znajduje się pojazd, który nawet doświadczonych kierowców doprowadza do granic możliwości. Tutaj nie chodzi już o precyzyjne strojenie czy krzywą uczenia się, lecz o czyste przytłoczenie. Moc jest wszechobecna, brutalna i dostępna w każdej chwili. Nawet najmniejsze ruchy pedałem gazu zmieniają zachowanie drastycznie, bez przejścia, bez bufora. Sprzęgło wymaga ogromnej siły, skrzynia biegów wydaje się ociężała i nieustępliwa. Układ kierowniczy jest masywny, lecz gdy pojazd wpada w poślizg, reaguje zbyt wolno. Masa i wyważenie generują kołysanie, które trudno opanować. Nawet przy umiarkowanym tempie wszystko wydaje się napięte i niespokojne. Nadwozie pracuje, odkształca się, a hałasy i wibracje potęgują wrażenie permanentnego przeciążenia. Ten pojazd nie jest kompromisem, jest ostrzeżeniem. Pokazuje, co się dzieje, gdy moc wyprzedza jakikolwiek rozsądek. Na końcu pozostaje tylko jedno pytanie. Skoro nawet eksperci się wahają, dla kogo w ogóle zbudowano coś takiego? I to już całe nasze zestawienie. Pojazdy, które nie tylko wymagają szacunku, ale go wymuszają. Maszyny, które zbudowano dla legend, lecz które nie dają miejsca na błędy. Które z tych aut najbardziej cię zaskoczyło? A może znasz pojazd, który również powinien znaleźć się na tej liście?
Napisz w komentarzach. Jeśli spodobał Ci się ten nostalgiczny powrót do przeszłości, nie zapomnij polubić filmu i zasubskrybować kanału. W ten sposób nie przegapisz kolejnych opowieści o technice, ryzyku i czasach, w których kontrola była jeszcze prawdziwą pracą.